Państwo, zbieramy się po raz kolejny na Rawskiej Wigilii. Rawska Wigilia stała się już w naszym mieście pewną tradycją. Tym bardziej się cieszę, że możemy tutaj wspólnie spotkać się. Zaprosiliśmy wielu gości. Są z nami poseł Adrian Witczak, który przyjął zaproszenie. Skierowaliśmy również zaproszenie do posła ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka, którego niestety ważne spotkania zatrzymały. Takie zaproszenie również skierowaliśmy do senatora Rafała Ambrozika, mieszkańca naszego miasta tutaj. Również niestety pilne sprawy zatrzymały go w Warszawie. Szanowni Państwo, Wigilia jest to piękny okres. Wszyscy w domu spotykamy się, składamy sobie życzenia i jest to okazja, abyśmy te życzenia sobie mogli złożyć wspólnie. Po raz kolejny, tak jak wspomniałem, w Rawie Mazowieckiej taką Wigilię dla mieszkańców organizujemy. Jest to okazja do spotkań, do wymiany zdań, skosztowania posiłków, które przygotowali rawscy restauratorzy. Przekażę mikrofon pani przewodniczącej, aby takie życzenia złożyła, a ja dopełnię w kwestii życzeń noworocznych.
Szanowni Państwo, przed nami święto Bożego Narodzenia. W pośpiechu dnia codziennego tak często nie mamy czasu dla siebie, dla bliskich, dla znajomych. A tego czasu dla rodziny nigdy nie jest za dużo, a czasu straconego nigdy nie da się wypełnić czymś innym i odbudować. Największym bogactwem są przecież nasze wspólne relacje, nasze wspólnie spędzone chwile. Bo przecież miłości, dobroci, którą komuś ofiarujemy, możemy oczekiwać, że ta dobroć i miłość do nas wróci z podwójną siłą. Szanowni Państwo, życzę Państwu na te święta tych pięknych relacji rodzinnych, tego ciepła rodzinnego, które będzie towarzyszyło podczas Państwa spotkań. Atmosfery życzliwości, wzajemnego szacunku, miłości, pozytywnych emocji. Może rozejrzyjmy się wokoło, czy nie mamy wokół siebie ludzi, którym przyjdzie spędzić dzień świąt, dzień Wigilii w samotności. Może chociaż powiedzmy tym osobom zwykłe, proste słowa wesołych świąt, a na pewno spowoduje to uśmiech na ich twarzach.
Błogosławionych, rodzinnych, pięknych świąt Bożego Narodzenia dla Państwa i Waszych rodzin.
Szanowni Państwo, razem tutaj dołączamy się do tych pięknych życzeń, które przekazała Pani Przewodnicząca dalej na nadchodzący rok 2025. Przyjmijcie Państwo równie serdeczne życzenia spełnienia wszystkich marzeń, spełnienia wszystkich planów, aby ten rok, który nadejdzie, był jeszcze lepszy od tego mijającego, bo ten mijający nie był zły, ale aby był jeszcze lepszy kolejny. Proszę Państwa, Państwo jak przybywali tutaj do tego namiotu postawionego na placu Piłsudskiego, przywitała Was orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Rawie Mazowieckiej. Przyznam, że to była miła niespodzianka dla mnie, dlatego że nie umawialiśmy się. Oni przyszli tutaj ze swoimi instrumentami i Państwa powitali. To jest wyjątkowy rok, dlatego że u siebie w siedzibie mają remont i nie mogą spotkać się wigilijnie, stąd postanowili przyjść tutaj razem z nami tę chwilę spędzić i za to serdecznie dziękuję. Jesteście naprawdę wspaniali. Zapraszamy tu przedstawicieli. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy i nagrodźmy orkiestrę gromkimi brawami. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Oczywiście.
Do widzenia, wesołego świętowania. Zapraszamy do MDK-u. To nie jest koniec naszych występów.
Szanowni Państwo, ja bym zaprosił jeszcze tutaj do nas na chwilkę naszego gościa, posła Adriana Witczaka. Zapraszamy, panie pośle.
Szanowny Panie Burmistrzu, Panowie Burmistrzowie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele. Ja bardzo się cieszę, że w tym wyjątkowym czasie, W czasie, kiedy możemy spotkać się z rodziną, przyjaciółmi, ale również w gronie lokalnych społeczności, widzimy się tutaj, w Rawie Mazowieckiej, która jest tak bardzo przyjazna dla wszystkich. Ja pamiętam pierwszą Wigilię, która tutaj odbyła się w tamtym roku i pamiętam swoje emocje, jak bardzo cieszyłem się, że możemy się tutaj wszyscy spotkać, wymieniać wzajemną życzliwością, wspólnie rozmawiać. Dla mnie ten okres świąt jest czasem wyjątkowym. Zawsze z taką wielką radością wspominam święta, które organizowała moja najukochańsza babciunia, już świętej pamięci. Ona zawsze wtedy przy stole mówiła, że jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym miejscu. I tego Państwu życzę, aby również tak było w te święta, żebyśmy nie zapomnieli o tym pięknym wydarzeniu, kiedy narodził się Jezus Chrystus, bo w nas również rodzi się coś nowego. Ale jadąc tu, wspominałem wystąpienie młodzieży tutaj w Starostwie Powiatowym, wystąpienie świąteczne, które miało piękne przesłanie, abyśmy żyli tak, aby nie przespać człowieczeństwa. Wracając z Rawy, myślałem, czym dla mnie jest to człowieczeństwo. I myślę sobie, że ta wzajemna życzliwość i uważność na drugiego człowieka powinna być w nas nie tylko w święta, ale również każdego dnia zbliżającego się nowego roku. Ja również Państwu życzę tego, czego sam bardzo pragnę. Pokoju i spokoju w Polsce, w Europie, na świecie, ale również w naszych sercach. Wszystkiego dobrego i dziękuję, że mogę być dzisiaj z Państwem. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, pan poseł ładnie już nawiązał do tematyki świątecznej, bo święta Bożego Narodzenia to przede wszystkim nasza tradycja, nasza wiara. Stąd też są z nami nasi księża, nasi proboszczowie rawskich parafii. Zapraszam serdecznie księdza dziekana Bogumiła Karpa Ojca przeora Wojciecha Adamczewskiego, księdza proboszcza Konrada Świstaka oraz jest z nami nowy ksiądz Bogusław Sebasta. Od 1 stycznia, tak, od 1 stycznia będzie proboszczem naszej parafii ewangelicko-augsburskiej. Nie pomyliłem nic. Serdecznie dziękuję i przekazuję mikrofon księdzu dziekanowi jako gospodarzowi tej części miasta, aby czynił swoją powinność, pobłogosławił opłatki, które za chwilkę przekażemy i podzielimy się razem z mieszkańcami.
Bóg zapłać panu burmistrzowi, też wielki szacunek i cześć dla pani przewodniczącej i oczywiście dla władz naszego miasta, kochani mieszkańcy i oczywiście wszyscy goście, na czele z panem posłem. Jest dla nas, kapłanów, wielką radością, że w ten dzień możemy spotkać się na naszej Wigilii Miejskiej. Za chwilę złożę słowa życzeń, ale zanim to uczynię, to bym poprosił właśnie nowego pastora parafii ewangelickiej, księdza Bogusława, jakże miłe imię, o czytanie słów Ewangelii Świętej.
A czytam z Ewangelii Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybrali się więc wszyscy z miasta, aby się dać zapisać każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu proroka Dawida, żeby się dać spisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przed nimi anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie.
I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie.
Bóg zapłać księdzu Bogusławowi. Zapewniam, że w naszym mieście jest wielka wzajemna współpraca naszych kościołów. Życzymy, aby to prowadzenie wspólnoty Kościoła Ewangelickiego pomagało parafianom, mieszkańcom naszej Rawy w wzroście ku świętości, ku Panu Bogu. I witamy serdecznie, jako kapłani również. Kochani, odczytane przed chwilą słowa Ewangelii Świętej wprowadzają nas w tę niesamowitą tajemnicę Bożego Narodzenia, kiedy Bóg przychodzi na świat. Kiedy Józef z Maryją w Betlejem szukali miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać, to na koniec ich domem okazała się biedna szopa. I tam narodził się Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Życzymy Wam, mam nadzieję, że w imieniu naszych kapłanów, wszystkich tu zgromadzonych i dostojnych gości, życzymy Wam, aby Wasze serca, Wasze domy także stały się takim Betlejem, gdzie Pan Jezus może się narodzić. A jeszcze bardziej życzę Wam wspólnie z kapłanami, abyście odkryli tę prawdę, że Kościół jest tym domem wspólnym dla nas wszystkich, gdzie rodzi się Pan Jezus. Przychodzi do nas przecież pod postacią chleba, jako Eucharystia, jako Komunia Święta. My za chwilę, trzymając w dłoniach ten biały chleb, opłatek, będziemy się nim dzielić, łamać, składać życzenia, życzyć Bożego błogosławieństwa. A pamiętajmy, że to sam Jezus, którego czcimy w tej betlejemskiej szopce, już jako dorosły poświęcił swoje życie na krzyżu, aby stać się chlebem dla życia wiecznego. Pan poseł podkreślił słowa swojej babci, ale myślę, że nie tylko babci, i swoje. Jeżeli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu.
I naszym senatorom, posłom, samorządowcom, każdemu z nas i nam kapłanom też życzę, aby Pan Bóg był na pierwszym miejscu, a wtedy wszystko inne będzie we właściwym miejscu. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy każdemu z Was. Nie tylko w czasie świąt, ale również w rozpoczynającym się nowym roku 2025. Cieszmy się, że Bóg Emmanuel, Bóg jest z nami. To nie są słowa wspomnień, tradycji, ale to są słowa życia. Pan Jezus dzisiaj, nie kiedyś, dzisiaj przychodzi na świat i właśnie w tym namiocie także się rodzi. A w naszych słowach życzeń na pewno będzie nam błogosławił. Szczęść Boże wszystkim. A teraz poproszę księdza Konrada, aby pobłogosławił te opłatki. Dam ci słowo.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, pobłogosław ten biały chleb, te opłatki, z którym będziemy się dzielić na znak miłości do Boga, który przyszedł do człowieka. Niech te opłatki trzymane w naszych dłoniach przypominają nam o pokoju i miłości, którą zwiastowali aniołowie w uroczystość Narodzenia Pańskiego. I Twoje imię te opłatki będą pobłogosławione przez Chrystusa, Pana naszego.
A ponieważ każdy z duchownych powinien mieć zajęcie, co by się nie nudził, to ojciec Wojciech nam teraz powie, jaką kolendę mamy zaś coś burmistrza chciałeś przywrócić? Nie, no ładne rzeczy. Kolendę. Ciekawe, jaką wybierze, nie? Jak myślicie, kochani? On ma dobry wybór.
Ja bym chciał wybrać Wśród nocnej ciszy tę kolędę.
Brawa dla ojca Wojciecha, dla księdza też naszego Konrada, a my wszyscy proszę zaśpiewajmy. I oczywiście z chórem naszych seniorów i z orkiestrą. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi, czym prędzej się do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Bogu cześć zawołali z wielkiej radości, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. A witaj, Zbawco, z dar naszą dany, tyle tysięcy lat wyglądamy na Ciebie.